Witam Państwa najserdeczniej. Drugi odcinek naszych rozważań dotyczących kosztów uzyskania przychodów poświęcę problematyce składek na ubezpieczenie zdrowotne jako kosztu uzyskania przychodów. To oczywiście temat aktualny i, i jest, stanowi odpowiedź na sugestie ze strony widzów, którzy, których interesują szczegóły. Jak wiadomo, wiedza na temat kosztów uzyskania przychodów to jest nieprawdopodobny zakres przedmiotowy, zarówno z strony czysto legislacyjnej, jak i interpretacyjnej, judykacyjnej, więc mamy o czym mówić. Natomiast no, kopalnia tematów. Natomiast najważniejszy jest, i okazało się coś, co jest ważne dzisiaj i, że, i starajmy się odnieść do stanu, który jest od pierwszego stycznia tego roku i co najważniejsze, jak ulegnie zmianie od pierwszego stycz- lipca tego roku. To prawda, prace nad nowelizacją ustawy jeszcze nie zostały zakończone, ale no wszystko wskazuje na to, że, że nastąpi to dość niedługo. Przypomnę, dotyczy to kosztów uzyskania przychodów podatników prowadzących pozarolniczą działalność gospodarczą, będących osobami fizycznymi, które i uzyskujący przychody z pozarolniczej działalności gospodarczej, i osoby te są jednocześnie zobowiązane do zapłaty składki na ubezpieczenie zdrowotne. Czyli są jednocześnie podatnikiem podatku dochodowego, uzyskując przychody, przychody, z którymi związane są koszty, czyli rozliczenie, gdzie, gdzie podatek dochodowy jest na zasadach ogólnych, czy to są księgi rachunkowe, czy podatkowa księga przychodów i rozchodów, to nie ma to znaczenia. I podatnik ponosi daninę publiczną, jaką jest składka na ubezpieczenie zdrowotne. Wiemy, że ona została podwyższona w tym roku. I nie pomniejsza podatku należnego z tytułu, pod, z tytułu, znaczy dochod, pod, będącego podatkiem dochodowym od osób fizycznych. Przypomnę, jak to wyglądało przez wiele lat poprzednich. Kwota pobranej składki albo wpłaconej składki zmniejszała podatek należny w granicach siedem przecinek siedemdziesiąt pięć setnych procent tej podstawy. Czyli poniesiony był ciężar tejże składki, ale w związku z tym, że zmniejszała ta kwota podatek należny, no to bardzo trochę vat przypominało, tylko to jest, było obowiązkowe, nie dobrowolne. Ten wydatek nie był kosztem uzyskania przychodów, ale też nie był, też odwrotnie, nie był, nie był kosztem uzyskania przychodów, bo podatnik, podatnikowi przysługiwało uprawnienie dalej idące, bo zmniejszał o kwotę pobranej lub wpłaconej składki kwotę należnego podatku. To prawda, występowała różnica, nadwyżka kwoty składki na ubezpieczenie zdrowotne i w tym zakresie ten wydatek nie był kosztem uzyskania przychodów z tytułu działalności prowadzonej, pozarolniczej działalności gospodarczej. Dotyczy to także, także innych źródeł przychodów, na przykład przychodów ze stosunku pracy, z umów o dzieło lub umów zlecenia, czyli w tamtym zakresie też y, zmniejszenie o kwotę składki, y, kwoty podatku należnego rozwiązywało przynajmniej w zasadniczej części problem niezaliczenia tego wydatku do kosztów uzyskania przychodów i niezmniejszenia, bo to na to samo wychodzi, podstawy opodatkowania w tym podatku. Niezmniejszenia. Bo jak wiadomo, dany, dana danina publiczna, na przykład jakim jest składka na ubezpieczenie społeczne, w części ponoszonej przez pracownika, pomniejsza podstawę opodatkowania. Nie jest kosztem uzyskania przychodów, ale obowiązkowo pomniejsza podstawę opodatkowania, czyli skutek fiskalny jest ten sam. Od tej kwoty nie ma, ta kwota nie tworzy podstawy opodatkowania i w związku z tym nie podlega opodatkowaniu. Gdy zmniejsza kwotę podatku należnego, to oczywiście jest to uprawnienie dalej idące, czyli nie zmniejsza podstawy opodatkowania, ale zmniejsza, czyli złoty do złotego, podatek, kwotę podstawy opodat-, podstawę opodat-, kwotę podatku należnego. No i to, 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 że od składki na ubezpieczenie zdrowotne co do zasady wynoszącej dziewięć procent w istocie dochodu, trzeba uznać to za do, ją za dochód i opodatkować ją podatkiem dochodowym, bo skoro Nie zmniejsza ona kwoty podatku należnego i nie jest kosztem uzyskania przychodów i nie jest, a tam gdzie nie ma kosztów uzyskania przychodów, na przykład w przychodach ze stosunku pracy, nie zmniejsza podstawy opodatkowania, no to znaczy, że ta część dochodu, z którego pobrano tę składkę, jest dochodem podlegającym opodatkowaniu. No i to o tym swego tam czasu, prawie pół roku temu mówiłem, no i spotkało się to ze zrozumieniem, co może ja zresztą pisałem na ten temat już przez, przed kilku, przed prawie rokiem. Na początku to kwestionowano, te, te, te moje wypowiedzi, potem się okazało, że chyba miałem rację, no, że nie można opodatkować daniną, daniny publicznej daniną publiczną, czyli składki, która jest dla podatnika wydatkiem, nie można uznawać za jego, za dochód podlegający opodatkowaniu podatkiem dochodowym. No i, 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 i nawet obiecano publicznie, że ten błąd zostanie naprawiony, że kwota składki pobranej bądź zapłaconej czy przez płatnika, czy bezpośrednio przez, przez y, y, ubezpieczonego, będzie to kwota y, zmniejszająca podstawę opodatkowania. Czyli nie będzie podatku od wydatku, jakim jest składka na ubezpieczenie zdrowotne. Czy tak się ma stać? No, tylko w niewielkim zakresie. Nowelizacja projektowana ciągle nowelizacja ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych w artykule dwudziestym trzecim ustęp jeden punkt pięćdziesiąt osiem wprowadza zasadę, że składki w dalszym ciągu na ubezpieczenie zdrowotne nie będą kosztem uzyskania przychodów, ale z wyjątkiem składek, które zostały y, zapłacone przez podatnika podlegającego opodatkowaniu na zasadach artykułu trzydzieści c tej ustawy, czyli tak zwany no, dziewiętnaście procent podatek liniowy. I to nie będzie, to dotyczyć to będzie nie tylko składek zapłaconych przez samego podatnika, ale także przez osoby współpracujące z podatnikiem, ale w granicach limitu i ten do łącznej wysokości nie przekraczającej w roku podatkowym osiem tysięcy siedemset złotych. Czyli zapłacone składki do wysokości osiem tysięcy siedemset złotych będą kosztem uzyskania przychodów, natomiast zapłacone składki powyżej tej wysokości w dalszym ciągu nie będą uznane za wydatek, za część dochodu podatnika, czyli będą podlegały opodatkowaniu i, i efektywną stawką, jeżeli podatnik wykaże dochód oczywiście.
z tego tytułu, ponieważ wtedy pojawi się, bo ta składka, to jest bardzo ważne, jeżeli nie będzie dochodu, no to będzie składka, składka zryczałtowana, kwotowa i wtedy, czyli nawet przy braku dochodu, będzie poniesiona ta danina publiczna. Tam są jeszcze drugie przepisy, które uprawniają do zmniejszenia należnego podatku z tytułu ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych oraz należnego podatku z tytułu karty podatkowej, ale to nie jest problem kosztów uzyskania przychodów, więc jest poza zakresem dzisiejszego zainteresowania. Czyli zrobiono krok w tym kierunku, znaczy nawet nie zrobi się, bo dopiero to będzie od pierwszego lipca. No i tu oczywiście podatnicy zadają bardzo ważne pytanie, bardzo ważne, czy składki zapłacone przed pierwszym lipca będą mogły już w lipcu być kosztem uzyskania przychodów w granicach tego limitu. Przepis tego nie zabrania, czyli nie mówi, że kosztem uzyskania przychodów są składki, które zostały zapłacone od daty wejścia w życie tej ustawy, czyli tej nowelizacji, czyli będzie można z tego uprawnienia, tego, znaczy nie uprawnienia, z tego przepisu skorzystać już na początku lipca i z tytułu wcześniej zapłaconych składek. No to oczywiście jest to krok we właściwym kierunku. Miejmy nadzieję, że będzie kontynuowany, bo nie objął on, co bardzo ważne, przychodów ze stosunku pracy, ani przychodów z innych źródeł, a także nawet pozarolniczej działalności gospodarczej objętej zasadami ogólnymi, czyli skalą podatkową. Tam w dalszym ciągu wydatek podatnika, czy też pobrana składka przez płatnika nie będzie zmniejszać podstawy opodatkowania, czyli składka będzie opodatkowana podatkiem dochodowym, czyli faktycznie efektywna składka na ubezpieczenie zdrowotne, biorąc pod uwagę opodatkowanie, będzie jeszcze większa o kwotę podatku od kwoty składki. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję za sugestie dotyczące niniejszego tematu. Pozwolę sobie do niego jeszcze wrócić, ponieważ te zagadnienia wzbudzają zainteresowanie, zarówno w takich szczegółach, jak i w rzeczach bardzo ogólnych. Jest taka sugestia, żeby w ogóle trochę o podatku dochodowym, o kosztach uzyskania przychodów w tej części podstawowej, pojęcie kosztu poniesionego i pojęcie kosztu potrąconego poruszyć. Jeżeli jest taka wola i zainteresowanie, to oczywiście to zrobię. Pozdrawiam i do widzenia. Dziękuję bardzo.